Dzień dobry kochani, trochę inaczej, bo w sobotę witam Was serdecznie. Jeszcze tak na lajciku, choć wszędzie bałagan, ale z mężem cieszymy się ciszą, bo dzieci jeszcze śpią. Także łapka w górę, kto nie zasubskrybował, to subskrybuje i życzę Wam miłego oglądania. Ja się tu cieszę, że jest słońce, a mój mąż mi mówi, dobra, dobra, z tego słońca to będzie wielki przymrozek wieczorem, także ty się tak nie ciesz, bo odczujesz chłód wieczór. No i pewnie ma rację, słuchajcie, no ja się tu cieszę, a on mi tu mówi, że będzie zimno. Widzicie moje brudne okno, nie? Niestety jeszcze ich nie umyłam, a te odgłosy to Emilia, która bawi się klockami, bo dzisiaj jest sobota, nie jest w przedszkolu, także składa tam, nie wiem, jakieś kółko dla psa. No, dajcie znać, czy miałyście słoneczko, ja się cieszę tymi promykami. Bądź co bądź, cieszę się tym, co jest teraz, a, a w nocy to ja pod pierzynę zanurkuję i finał. Dobra, siadam, słuchajcie, w mojej jeszcze świątecznej oranżerii. Na razie nie ściągam tych wszystkich ozdób, bo po prostu mi się to jeszcze wszystko podoba. Wiem, że część z Was już y, usunęła właśnie te ozdoby. Za Wami stoi choinka i wcale mi ona nie przeszkadza. Jedynie co, to chyba ściągnę y, ten wianek z drzwi. Ale y, powiem Wam tak, że czas... Pomyślę, że to jest styczeń, że to jest ten czas, kiedy w tym naszym portfelu jednak trochę ubyło, bo raz, że święta, dwa, że te wszystkie prezenty, Mikołaje, to pod choinką, to potem znowu ten Sylwester, no i powiem Wam, że wiem, że cieszycie się, jeśli mówię Wam y, o jakichś promocjach, cieszyłyście się o tym, jak mówiłam Wam o Biedronce, y, o tym, że na Scoop Shop kupiłam właśnie tańsze książki, wiem, że też skorzystałyście i wierzę, że to, co Wam dzisiaj pokażę, też Wam się spodoba i też sobie z tego y, skorzystacie, bo myślę, że naprawdę warto. Słuchajcie, mam przed sobą y, zapachy inspirowanych, y, inspirowane różnymi markami, najpopularniejszymi markami, y, najpopularniejszymi zapachami. Przedstawiam Wam firmę Made in Lab. W końcu ktoś, kto myśli bardzo, bardzo podobnie jak ja i myślę, że jak większość z Was. O co chodzi? Słuchajcie, w końcu ktoś, kto skupia się na zapachu, jeśli chodzi o perfumy. Tutaj skupiają się właśnie tylko i wyłącznie na zapachu. Nie na jakichś fikuśnych butelkach, nie na jakichś krzykliwych pudełkach. Słuchajcie, co z tego, że idziecie do jakiejś perfumerii, do jakiegoś kosmetycznego i zakochujecie się w jakimś zapachu, albo ile razy było tak, że ja pytałam koleżankę, ej, czym ty pachniesz? Jezu, jak ładnie. No i ona mi mówiła, jaka, y, jaka nazwa, szłam zaciekawiona oczywiście, zapisywałam to gdzieś tam w telefonie, y, wyszukiwałam w perfumerii, y, tudzież właśnie w kosmetycznym i naprawdę podobało mi się, wąchałam, byłam zachwycona, dopóki nie zobaczyłam ceny i mówiłam, serio? Ja mam wydać tyle kasy za zapach? No nie. I oczywiście trochę rozczarowana, nawet często zła, że po prostu mnie nie stać albo to nie jest ten moment, żebym mogła wydać taką kasę.
Wychodziłam ze sklepu. Co z tego, że to y, pachniało? No nie, po prostu mnie nie było na to stać, albo y, stwierdziłam, że po prostu kupię sobie coś tam innego w zamian za ten zapach. Teraz w końcu, dzięki temu, że poznałam firmę Made in Lab, stać mnie na to, żebym mogła wrócić sobie po y, zapachy, które mnie y, naprawdę ciekawiły, które pachniały i teraz mogę sobie je przetestować za bardzo niską cenę i myślę, że y, Wy też się skusicie. Słuchajcie, y, w opisie filmu zostawię Wam link do tej firmy. Tam możecie wyszukać swoje zapachy, które się Wam podobały u kogoś albo same miałyście. Tutaj y, te zapachy są naprawdę mocno inspirowane, bardzo zbliżone y, do tych, które y, znacie. Wiem, bo ja już tutaj je mam, testuję je coś koło dwóch tygodni i co Wam mogę powiedzieć, to to, że te zapachy się utrzymują naprawdę bardzo długo. Powiem Wam na przykładzie mojego męża, który wychodzi z domu, psika się, jest, yy, na przykład idąc na drugą zmianę, czyli po trzynastej, wraca po dwudziestej drugiej, słuchajcie, ten zapach czuć. On jak yy, wraca, ja mówię, ej, ale poprawiałeś? On mówi, no przecież butelka stoi Ci przed drzwiami. No to teraz mogę Wam z czystym sumieniem polecić, bo te zapachy, które my testowaliśmy, naprawdę mocno się, yy, długo się utrzymują. Mało tego, ja w święta zostałam zapytana, ej, czym Ty pachniesz? Ładne to. No i ja to sobie mogłam wymienić właśnie y, daną nazwę. Przecież nikt nie pyta mnie o butelkę. Ja nikomu tej butelki nie pokazuję. Po co wydawać na butelkę? Tutaj właśnie fajnie, bo firma ta nie, nie skupia się właśnie na tym, żeby zainwestować grubą kasę w butelkę, która skończy albo przy szafce, tak jak u mnie przy drzwiach, no albo y, na Waszych toaletkach. Także nie widzę sensu wydawania grubszej kasy na opakowanie, które idzie do kosza. Często one są takie krzykliwe, yy, przyciągające, więc oni na to też musieli wydać yy, pieniądze, więc płacicie Wy, tak za opakowanie, jak i za butelkę. Tu płacicie jednak tylko w końcu za zapach. Yy, powiem Wam tak, fajnie, bo oprócz tego, że te ceny są niskie, słuchajcie, sto mililitrów trzydzieści dziewięć złotych. Serio? To przecież to jest śmieszne. Mało tego, jeśli będziecie yy, tak mądre i posłuchacie mojej rady, bo pakując, uwaga, cztery zapachy sto mililitrów do koszyka, teraz news, czwarta cena czwartej butelki zmienia się, uwaga, na jeden grosz. Hello! Nic, tylko brać. Dziewczyny, jest ten czas, kiedy możecie sobie właśnie z tego skorzystać. Być może, ja Wam tutaj tylko nie narzucam, ale ja Wam tak podpowiadam. Yy, Taka buteleczka świetnie nadaje się do prezentu. Jeśli macie w jakimś tam niedalekim y, odstępie czasowym jakieś imieniny, urodziny, nie wiem, jakąś y, rocznicę, bierzecie taką butelkę, możecie być na tyle inteligentne, że po prostu podpytacie daną osobę, y, co lubi, jaki zapach lubi. Wyszukujecie sobie właśnie na tej stronie, kupujecie cztery takie butelki, jedna zostaje Wam za grosz. Obdarowana osoba jest zadowolona, bo ma swój zapach, a Wy macie kupę kasy w kieszeni. Mało tego, możecie sobie skrzyknąć się, nie wiem, z koleżanką, z sąsiadką i kupić właśnie cztery te zapachy. To jest po prostu coś fenomenalnego. No albo możecie kupić to dla siebie i w końcu macie wybór, cztery zapachy. Czyli bo wiecie, że ta zima za chwilę się skończy, no i wiadomo, że perfum, który jest dobry na tą porę roku, nie musi być do końca zapachem na wiosnę. Może być za ciężkim zapachem po prostu i chcecie sobie coś zmienić. Tu Was na to stać, bo macie wybór szału. Po prostu idzie szału dostać. Ja Wam polecam firmę Made in Lab, link w opisie. No i nic, tylko brać, myślę, cztery te zapachy, bo to naprawdę jest fajna opcja. Możecie obkupić męża, możecie obkupić córkę, synową, nie wiem, zrobić komuś prezent. trzydzieści dziewięć złotych. Słuchajcie, sto dziewiętnaście złotych za cztery butelki. No, ja, ja nie wiem, ja po prostu byłam w kosmetycznym niejednokrotnie i wydaje się, że trzeba wydać kupę kasy właśnie za ten cały marketing, o którym tu nie ma mowy absolutnie, bo nie uważam, żeby to były brzydkie butelki. One na pewno nie będą Wam szpeciły toaletki, tudzież półki przy wyjściu. A Wy jesteście na tyle, można powiedzieć, zaradne, bo macie tanie zapachy. Nikt Was nie pyta o butelki, pytają Was o zapachy. A to naprawdę pachnie. Także zachęcam, ja Wam mówię, bo same mówiłyście o tym, żeby Wam pokazywać. Dziś pokazuję Wam właśnie firmę Made in Lab. Zachęcam do tego, żebyście sobie spędziły troszkę czasu, poszukały swoich ulubionych zapachów i zostawiły trochę kasy w portfelu. Także yy, przechodzimy do części następnej filmu. Yy, a tu nie zapominajcie, link macie w opisie. Zachęcam, dajcie znać, yy, czy coś dla siebie znalazłyście. Ale może byś się odepchnęła. <laughs> Dobrze, masz kask na głowie. Dajesz.
Przepraszam.
Sam kask, nie ma ochraniaczy. No dajesz. Jedziesz, baby, baby. O, jak Małysz na nartach. Mhm, pewnie, po ścianie, po drzwiach i pięknie. No. <laughs> Ta mina. Dobra, I got you! Okej. Żyjesz?
<laughs> Tak zrobiłam.
No, świetnie. Dobrze, tata ci kask ubrał, nie?
No tak, ale tu nie mogę.
A co tu masz na ręku? Aha.
Tu mam ten.
Pokaż artysta. To było malowanie, nie? Mhm, pięknie wyglądasz. Super. Po prostu genialnie. Teraz ciekawe, jak to się do tego... Dobrze do szkoły jutro nie idziesz.
Tańce wyginańce. Idź.
Mogę nawet...
Możesz jeździć jeszcze chwilę. Coś ty mu zrobiła?
Ej, nie gryź.
Czy on... <laughs> Taki niewdzięcznik, nie? Ty mu dałaś łóżeczko, a on cię tak gryzie. Oj, Fid. A może on nie chce być przykryty, co? Ciepło mu. Emila.
Teraz...
On się chce bawić. On się chce bawić. Tuki. A my co robimy? Porządki.
Ej, patrz
Wykiprowały my wszystko. No, bawi się fajnie z tobą.
Ej!
A psich. A czemu tak robisz?
Ej!
Czemu mu dokuczasz? O, jakie zęby?
No bo...
Ten to ma zęby.
Ty gryź nie
I czarne podniebienie, zły pies.
<laughs>
Wściekły.
Wściekły.
Nie dokuczaj mu, on cię...
Ej, mam!
O, trzyma, tak, łapkami cię trzyma.
Wziąłeś! Łapie nie.
Ej, ale to jest jego rozmiar łóżka, Emilia. Chyba będzie tu spał, co ty na to?
Dobra.
<laughs> Dobra, ej, sprzątamy dalej, bo tu jest normalnie Saigon.
Sam sobie nie powyskoczy, mamo. On wyskoczy se, tak, hop i będzie i sikać.
Wszystko my wykiprowały, tak? No. Hop, hop. Zobaczcie, jaki ładny plecak dostała. Nie wiem, pokazywałyśmy ten plecak już? Od chrzestnej matki na urodzinki. On jest cały taki cekinowy. Prześliczny. No i oczywiście to jest tak, piękny.
Patrz.
Jest biały albo taki różowawy.
Jest białe.
Ej, co on robi? Patrz.
Wyciera się Polska.
O, o, o. No. Musimy to wszystko posegregować.
No i to takie buty.
Takie piękne buty dostałaś. Trochę jeszcze są za duże, ale są prześliczne. Teraz to jest normalnie cudawianki, nie? Pamiętam, jak ja sobie kupiłam swoje trampki, ale za swoją kasę już.
Taką? Takie małe?
Tak jest, na takiej dużej gumie, no. Tylko były ciut wyższe.
Chwila, no przestań, tak.
Łuki-tuki! Wychodź z tego łóżeczka, pomóż nam sprzątać. No, dobra, my się zabieramy, bo jeszcze szafy, z szafy też chcę wywalić wszystko i przeglądać wszystko, co za duże, co za małe. Emila, proszę mu nie dokuczać. I jedziemy z koksem, Emila, bo nas normalnie północek zostanie. Jakbyście się pytały, gdzie idę, to idę zrobić pranie, bo trochę się mi rozregulowało przez to wszystko, że ciągle te święta, ciągle jakieś wolne, to ta moja pralka musi hulać, więc yy, przedtem sobota to był taki dzień odpoczynku, dzień relaksu. Dziś to na pewno nie będzie taki dzień. Chyba u Was też nie, no bo z racji tego, że w czwartek Trzech Króli trochę żeśmy dychnęły, yy, zaniedbały swoje obowiązki, że tak powiem, to dzisiaj musimy nadrobić, także nie martwcie się, u mnie jest tak samo. Także lecę zrobić pranie. W tle pralka, pies i Emilia, która zamiast sprzątać układa tu coś, jakieś budowle się dzieją. Ale w ramach jeszcze tego oszczędzania zapytam się Was, czy Wy też kupujecie dla swoich dzieci, wnuków trochę za duże ciuchy? Bo ja tak, ja już Wam o tym wspominałam, że ja od, mm, odkupuję po prostu z drugiej ręki od pani, która ma jedną córeczkę, Emilkę. Ona właśnie kupuje, powiem Wam, że w firmowych sklepach te ciuchy i ja je odkupuję. No po jednym dziecku to one są praktycznie niezniszczone.
Więc odkupuję całe worki, ona mi tam pakuje przez ten czas, kiedy ta Emilka jej wyrasta, jest na moje, na moją Emilkę i naprawdę w bardzo dobrych cenach jestem zadowolona, ale też często kupuję na wyrost, na promocjach rzeczy dla małej. I tutaj widzicie na dziesięć jedenaście lat, tak się wydaje, ale to nie są takie stricte na dziesięć, czy tak jak na sto dwadzieścia osiem, bo moja Emilia jest dość wysokim dzieckiem, no i też jest troszeczkę przy kości. I ja właśnie tutaj mam taką szufladę z nowymi ubrankami, no i tak jak teraz wyciągnęłam sobie już cztery pary getrów, jakieś tam koszulki, które są idealne na ten czas, no i ja się cieszę, bo nie muszę wydawać tych pieniędzy, więc też coś zostaje mi w kieszeni. Otwieram tylko moją magiczną szufladę i tylko po prostu muszę o niej pamiętać, muszę wpadać tutaj dość regularnie, żeby nic mi po prostu, żeby ona nie przerosła z tych ciuchów, bo wtedy jest klapa. Tu jest taka spódniczka też bardzo ładna. To był prezent, więc metka wycięta. Dostała od cioci i ona, ona już by teraz mogła ją ubrać, ale jeszcze jest troszeczkę taka za kolano. Ja jednak wolę, jak ona jest yy, ciut przed kolano, bo wtedy taka fajna wygląda. Emila tak ładnie w niej wygląda, ale mówię, że tu jest mnóstwo właśnie takich yy, rzeczy, które tak jak na ten czas ekstra, bo nigdzie nie muszę chodzić po tych sklepach, wydawać kupę kasy, bo po prostu to mam. Także ciekawa jestem, czy wy też robicie takie trochę zapasy. Jak to dobrze posprzątać, znalazłam choć co. O, tutaj znalazłam jeszcze ramki, widzicie, w folii. I ja zamierzam sobie zrobić właśnie taką ścianę. Szeleszczę wam tu, ale czerwone mety. Chodzi o to oszczędzanie, słuchajcie. Yy, czerwone mety i bardzo ładne właśnie te rameczki. Ja jedną z takich ramek yy, dałam do prezentu. Emilia w czwartek szła na urodziny koleżanki. Też wam tutaj wrzucę, yy, bo jej mama podpowiedziała mi, że mała interesuje się właśnie jednorożcami, więc wyszukałam w sklepach jednorożcy, żeby dziecko było zadowolone, bo przecież właśnie o to chodzi. I miałam też ramkę, pokazywałam Wam w jednym z filmów z Pepco kupioną i do niej wsadziłam zdjęcie, bo akurat miałam tą dziewczynkę i moją Emilię razem, więc fajną pamiątkę będzie miała ta dziewczynka. Tak, ta dziewczynka, yy, no, po prostu u siebie w pokoiku. I myślę, że yy, też fajny pomysł na prezent, także nawet właśnie takie coś kupić, wsadzić tu zdjęcie tej osoby do prezentu i ekstra sprawa. Poza tym to znalazłam olejek do twarzy z Altery. Też tutaj gdzieś akurat był u Emilii w pokoju rzucony i muszę go wypróbować. Myślę, że jeśli... Zaraz to zobaczę, ale jeśli jest mocno olejkowy, o, trzęsę, bo próbuję wyciągnąć jedną ręką.
I zębami. Tak, taki mocny olej, mocno olejkowy, no jak olejek, więc będę stosowała go na noc, bo moja przesuszona skóra jest naprawdę mocno przesuszona. O, a tu piszę akurat bardzo sucha skóra, więc myślę, że się sprawdzi.
Mama.
Tu trafiłam też na moje, akurat tutaj są dwie te gazetki, ale ja miałam prenumeratę mieszkania. Emila, a to do psa.
Fido.
Psujecie?
Tak.
Aha.
Bo dlaczego wsadzi sobie jak jest?
Yy, to jeszcze jest za duży. Słuchajcie, pokażę wam, co ona robi. Buduje psu budę. Tak? Czy to jest buda dla psa, proszę panią?
A wiesz co, jak będzie niegrzeczny, go będzie tu wsadzać.
Ale się rozczochrała no. Ale on zawsze jest grzeczny. Zobacz, jaki jest grzeczny.
Ale czasami,
On nam przecież nigdy nic nie zniszczył.
ale czasami nas cały czas, cały, czasami nas trapi.
<laughs> On się chce bawić. Drapie, bo się broni. Albo zaczepia. Dobra, wracając do gazetek, to właśnie prenumerowałam sobie mieszkanie. I to było naprawdę fajne, bo tutaj jest tysiąc pomysłów. O, zobaczcie, jakie cuda, jak ja bym chciała mieć taką.
Czeka na ludzi.
Mhm. No albo pokoiki dziecięce. To były takie inspiracje, no fenomenalnie to wszystko wygląda i można dużo, że tak powiem, zmałpować. Także nie wiem, czy nie wrócę do prenumeraty właśnie tej gazetki, bo, bo fajnie było. No i oczywiście zawsze zostawało trochę kasy w kieszeni, bo jednak prenumerata to tańsze. No i przychodziło do domu, to już nie musiałam nigdzie biegać. A teraz kiosków nie ma, Zamyk, zamknęli i trzeba szukać specjalnie właśnie jakichś tam y, sklepów, gdzie mają gazety, a to już nie jest takie proste. Także tak, sprzątamy dalej. To jest ciężka sobota, dziewczynki, dajcie znać jak dla was, jak u was, czy jednak leżycie z nogami, z kopytkami do góry, czy tak jak ja nadrabiacie to wolne. Wiecie co, ja się z tego miejsca już z wami żegnam, bo ja po prostu nie ogarnę tego pokoju ani do północka. A jak tego dziś nie zrobię, to przejdzie mi znowu na kolejny dzień, a jutro jest niedziela, a ja, ja chciałabym w niedzielę jednak e, poleżeć z tą książką na kolanach. E, może jakiś spacer uskutecznimy. Dzisiaj bym poszła, no ale mąż mi mówi, że jednak jest tam bardzo, bardzo zimno. Znaczy ja byłam z y, koszem i faktycznie jest zimno mimo tego słońca, to to słońce wcale nie ratuje sytuacji. Mm, to co, żegnam się z wami, zerknijcie do Made in Lab, yy, bo będziecie mieli niedzielę, dzisiaj może wieczór jeszcze zerkniecie, dajcie znać, czy faktycznie yy, podoba wam się ta moja propozycja i co, miłego weekendu, bądź co bądź jeszcze trwa, a w poniedziałek dzieci idą do szkoły, nie wiem jak u was, ale u nas ruszają, ja się już cieszę, bo wreszcie matka będzie miała pięć pięć minut spokoju, takiej ciszy, zakłóconej pewnie tylko przez papugę i przez psa.
Wszystko mi.
Do zobaczenia po weekendzie, do zobaczenia w poniedziałek. A i przypominam wam, że na kanale jest jeszcze rozdanie.
Mama, jeszcze przez chomika, bo on jak zwykle stuka.
Tak? Aha, jeszcze chomik mi. Tak, ale chomik raczej wieczorami albo nocą.
Chciałam Wam przypomnieć, że na kanale jest jeszcze jedno rozdanie, drugie rozdanie i yy, weźcie sobie udział, bo warto. Ja Wam daję coś od siebie. Yy, chcę, żebyście się cieszyli, także już w przyszłym tygodniu rozwiązanie, Emilka, chwilę, yy, rozwiązanie tak jednego, jak i drugiego rozdania. Serdecznie pozdrawiam, proszę łapki w górę, no i do poniedziałku. Pa, pa!